Witam serdecznie po tej stronie Ankh six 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 sunamun, World of Goo, śrubowanie rekordów i Wietrzny Dzień. Ostatnim razem, jak robiłam po prostu planszę, wciągnęliśmy tutaj siedemnaście gluciów. To sporo, ponieważ od osiemnastu już byłby rekord. Zresztą niestety, bo ta plansza jest naprawdę troszkę irytująca przez ten swój wiatraczek. No ale nie ma na nią żadnego innego sposobu niż po prostu przejść to metodycznie i mieć nadzieję, że kolejnym razem, kiedy będziemy to robić, wciągniemy osiemnaście, a nie siedemnaście gluciów. Oj, no co to miało być? Co to miało być? Teraz warto sobie poprzyczepiać te balony. Tak, na początku no, powiedziałam bez sensu, bo nie musicie ich, kiedy dodajecie kolejnego wysz-, wyszukiwać po, pomiędzy, tylko łapiecie tego nadmuchanego i wio. Kurde, samo naprowadzenie tego jest masakryczne. Aaa. Czemu tak robię? Bo inaczej się urwie! Come on, jeszcze tylko jeden. Jeszcze jeden.
Idź tam, paskudo mała! Jest! Ach, przepraszam, że tak e, nadmuchiwałam tego balona i puszczałam, ale jak on tutaj jest, to on ciągnie to w górę i często wtedy się urywa nam złączenie. Pomiędzy odkurzaczem udało nam się wciągnąć osiemnaście. Nie wiecie, jak się cieszę. Uwaga! O, nie zginęłam, paskuda. Więc jeżeli zrobicie to po raz kolejny raz i gdzieś tam wam będzie się urywać, to poradzę wam robić tak jak ja, czyli brać tego balona, puszczać, nadmuchiwać, puszczać, nadmuchiwać. Bo skubaństwo potrafi się urwać od tej rury i dupa, i nie zrobiłem po raz kolejny raz. Skąd to wiem? Bo to już nagrywam któryś raz z rzędu. I w końcu się udało. <laughs> Dobra, to pa, pa, a do zobaczenia w następnym odcinku.